Dzień dobry, Vi. Pojedziesz pod wskazane przeze mnie koordynaty i zdobędziesz pewną furgonetkę. Na miejscu będą niemili animalsi. Szczegóły w załączniku. Nasza umowa dotycząca Black Sapphire nie obejmuje tego zlecenia.
Okej, dobra i tym pięknym akcentem rozpoczynamy kolejny odcinek Zagrajmy w Cyberpunka i dzisiaj zajmiemy się misją Co z oczu, to z serca. Udaj się do miejsca, w którym wypełnisz zadanie dla Mr. Hansa. <clears throat> I on tutaj coś mówi o jakiejś furgonetce, ale tutaj widzę fajnych heshimieszków, więc ja im tutaj zaserwuję granata. Pięknie. Pięknie poszło. Bye bye. Bye, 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 bye. Dobra, gdzie jest ten kurde Hans? Niby tutaj mam zejść w dół, ale nie chcę. Może uda mi się tutaj z góry zeskoczyć jakoś. <clears throat>
Parę dni temu kosiarze przejęli transport jadący przez Dogtown. Wybili obstawę, przygarnęli fanty. A teraz niespodzianka. Skontaktował się ze mną dyrektor operacyjny Zetatechu. Okazało się, że transport należał do nich. Jechali incognito. Kosiarze ukradli sporo sprzętu, w tym bezcenny prototyp oka i jego schematy. Ale nie wiedzą, że wszczep wciąż emituje sygnał. Udało się go namierzyć. Jedź do Drapacza, do kryjówki kosiarzy w Longshore Stacks. Więcej w załączniku.
Okej, dobra. Jesteśmy tutaj na miejscu. Dostań się na plac budowy drapacza. Jesteśmy. Więc tutaj pewnie po cichutku będziemy musieli coś zrobić, czy nie? O, ciekawe. Nic nie mówią, żeby robić to po cichu, więc ja niestety, ale zrobię to troszeczkę w swoim stylu. Cyk, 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 cyk. Uwaga, cyk. Pyk. Cyk, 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 cyk. Pięknie. Oj, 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 jakiś netrunner mi tutaj próbuje broń chyba uszkodzić. Oj, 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 oj. Tak trochę nie miało to wyglądać. Dobra, leży. Nice.
Ja nie chcę.
Chodź, chodź.
Окружай его, уроды!
Leży. Leży. Kurde, uszkodził mi broń, skurczybyk jeden.
Leży. Leży. Gdzie ty jesteś? Aj, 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 aj. Pięknie. Gdzie jesteś? Leży, pięknie.
Kurwa mać, nie umieraj!
Leży. Nie. Teraz leży. Co mnie tutaj namierza? Czyżby jakieś kamery? Pewnie tak. Ale już tak jakbyśmy teren mieli prawie że czysty. Pozbieram szybko itemy. Dobra, okej. To co mogłem pozbierałem. Lecimy dalej.
Tchórz frajerski! Chowa się jak dziecko!
Tchórz frajerski. Chyba mówisz o sobie. Bum. Dobranoc. Bum. Bum. Dzięki. Pięknie. Halo, halo. Czy jest tutaj ktoś jeszcze? Nie wydaje mi się chyba, aby ktoś tu jeszcze był. O! Co tu mamy? Liberty, proszę bardzo, Liberty. Niczym Liberty Walk. U Buddy. <laughs> Dobra, tutaj co mamy? Komponenty? Nie. Jakieś jaskrawe spodnie. Okej. Aj, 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 aj. Nie mogę tutaj się dostać niestety. Mówi się trudno. Winda. I windą gdzie? Centrala? Dostań się do środka siedziby kosiarzy w wydrapaczu. Okej. Znajdź prototyp, który emituje sygnał. Dobra. Leżeć. Ej, leżeć. Dobra. Leży. Pięknie. Leży.
Cyk, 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 cyk. Leży. Reload. Pięknie. Czy jakiś chuje schował? O, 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 widzę nogi. Pięknie. Leży.
Jebać sukę!
Cyk. Bum. Oj, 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 oj. Dobra.
Może wam wszczepy blokować, uważajcie!
<laughs> Wszczepy blokować. Masz rację. Mogę. Nice. O. Jak sobie tutaj kolega padł. O, stopę masz. Chodź. Co, to wszyscy już?
Nie żyjesz!
No, chyba ty. No, gdzie jesteś, piękna? Hop, granata. Pięknie. Dobranoc. Moja droga. Dobra, szukamy tego prototypu. I on gdzieś tutaj może być czasami. Tylko pytanie, co to jest w ogóle? O, proszę, komponenty. Elegancko, haj. Prawo, lewo, prawo, lewo i w drzewo. O, mogę się podłączyć. Komponenty, proszę bardzo. Otrzymałem. Tutaj co mamy? A, jakieś ciuchy. Mało przydatne. Aha. Typowe dla kosiarzy widzę. Jakiś chłop leży. Tak zwany trup 31 lat. Może być. Komputerki, komputerki. O, jest komputerek. Użyj. Wiadomości są. Żądanie okupu. Jakieś pliki.
2, 7, 5, 3.
753. No nie, 2753. Kod do celi 2753. Hasło do skrzynki mailowej. Kosiarze pany 123. O kurde. Kod do sejfu 054 054 786. Już nieważne, debile stopili zamek palnikiem. Okej. Instrukcja obsługi pieca. Zasada dwóch. Bierzesz typa albo typiara i wrzucasz do pieca. Włączacie piec, odsuwacie się na dwa jebane kroki. Proste? No właśnie, jak się okazuje, nie dla każdego. Pewnie słyszeliście, że Arnoldowi ostatnio zgrillowało ryja.
Przykre to, niepotrzebne i w zasadzie mało śmieszne, choć niektóre żarty, nie powiem, całkiem w punkt. Więc jeśli nie chcecie stać się pośmiewiskiem jak Arnold, pamiętajcie, dwa jebane kroki w tył. To miała być instrukcja obsługi pieca, ale jakiś debil ją skasował, więc zamiast tego będzie krótki poradnik, a więc tak. <laughs> Oh my god, to było dobre, nie? To było akurat dobre. O, kij baseballowy, proszę bardzo, też przydatny. Są komponenty. Kod do drzwi, czyli pewnie gdzieś na dole są te drzwi. Schodzimy w dół. Prawo. Siemano, kolano.
Hej ty! Podejdź tu! To twoja sprawka?
Nie.
Ta cała strzelanina? Ładnie. Prawie mi ich żal. Niech zgadnę. Pracujesz dla Zetatechu. Chyba wiem, po co tu przyszedłeś.
Pewnie myślisz, że po ciebie.
Naprawdę? Pewnie powiesz mi zaraz, że po ciebie.
Nie po mnie. Po prototyp. I schematy. Celowo nie zablokowałem sygnału emitowanego przez prototyp. Wiedziałem, że korporacja kogoś po niego wyśle.
Aha. No to teraz króciutko. Kim jesteś?
Hasan Demir. Jestem inżynierem Zetatechu. Tylko ja przeżyłem zasadzkę kosiarzy.
Kosiarze porwali się na korporacyjny transport? Przecież to śmierdzi z daleka.
Jechaliśmy pod przykrywką ze śladową obstawą. Chcieliśmy działać dyskretnie.
I przypadkiem wpadli na was kosiarze. A może ktoś w Dogtown sprzedał wam towar, a potem sprzedał was?
Nie wiem, kurwa, może. Mam teraz inne zmartwienia. To jak? Dogadamy się?
O Jezu, przeżyłeś jako jedyny, to ciekawe, do rzeczy, gdzie prototyp?
Oszczędzili tylko ciebie? Musisz być dla nich niezwykle cenny i to żywy.
Ja? Jestem bezwartościowy. Ale mój nowy wszczep jest bezcenny.
Zaraz, zaraz. Nie mów, że wszczepiłeś sobie ten prototyp.
No wiesz, pomyślałem, że to dobry sposób, żeby przemycić go przez punkty kontrolne w Dogtown. Teraz nie brzmi to jak najlepszy pomysł. Ale z drugiej strony, tylko dlatego wciąż żyję. W każdym razie wygląda na to, że jestem w pakiecie z prototypem. Chcesz go odzyskać? To musisz mnie wyciągnąć.
Więcej szczęścia niż rozumu. Jakim trzeba być matołem, żeby wszczepiać sobie prototypowy tech? Bez urazy, Vi. No, chyba że Zetatech kazał mu to zrobić, a facet jest zwykłym królikiem doświadczalnym.
Kurde.
Tyle zamieszania, jakiś wszczepoka?
To nie jest jakiś wszczep. To projekt, który ma zdetronizować optykę od Kiroshi. Dostaliśmy cynk, że prototyp wykradziono z Arasaka Industrial Park w Santo Domingo. Nie mogliśmy tego zignorować. Ja miałem dopiąć transakcję na stadionie. Po cichu, żeby nie trafić na radar Arasaki. Sam widzisz, jak się skończyło.
No, chyba się nie udało, nie?
Z prototypowym techem bywa naprawdę różnie. Jako inżynier powinieneś o tym wiedzieć. Dużo ryzykowałeś.
To prawda. Ale wygląda na to, że ostatecznie się opłaciło.
A co na to Zetatech? Wiedzą, że powierzyłeś bezcenny prototyp jakiemuś Reaperowi w Dogtown?
To była moja decyzja. A teraz pora na twoją. Wyciągniesz mnie stąd? Czy będziemy tak gadać przez kraty?
O stary, kurde, a może po prostu go sobie wezmę? To nie jest misja ratunkowa. To nie jest misja ratunkowa, o.
Nie przyszedłem tu odbijać zakładników.
Ale żeby wyjąć prototyp, musisz zabrać mnie do Reapera. Inaczej ryzykujesz, że uszkodzisz sprzęt.
Potrzebuję prototypu. Nikt nie mówił, że ma działać.
A schematy? Słuchaj, ja wiem, gdzie oni je trzymają. Zaprowadzę cię tam.
No dobra, no to... Tylko bez numerów.
Połóżmy się może, co?
Tak to sobie wymyśliłeś? Okej. Ale jeśli spróbujesz wykręcić jakiś numer.
Sam widzisz. Jestem zdany na ciebie.
No dobra. To teraz jak otworzyć tę pieprzoną celę?
Spróbuj obejść zabezpieczenia. Jeśli się nie uda, to niedaleko jest pokój strażników. Może tam znajdziesz kod.
Nie może, tylko na pewno. Już go znalazłem.
Dobra, 2... A właśnie, 2, 7, 5, 3. Użyj. 2, 7, 5, 3.
No proszę.
Open.
Profesjonalista. Zetatech nie oszczędzał.
Pora, żebyś ty się wykazał. Skąd wiesz, gdzie trzymają schematy?
No wiesz, kosiarze zabrali mnie do swojego warsztatu. Zmusili mnie do zdjęcia zabezpieczeń z ukradzionego sprzętu.
Dobra, to prowadź. Tylko bez głupich pomysłów.
Właśnie, dupku. Prowadź. Ale maszerujesz, ja pierdzielę. Dawaj, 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 dawaj. Dupku. Właśnie, dupku. Idziemy, idziemy.
O kurwa, to Harry! Kutas jakich mało, ale nie zasłużył na coś takiego.
Harry, był Harry i nie ma Harry'ego.
Jeszcze parę godzin i skończyłbym w tym piecu. W sumie w Zetatechu i tak pewnie jestem spalony.
Niezły piecyk mają. Muszę przyznać. O, zestaw z Handewizem. Nieźle.
Dobra. Gdzieś tu był. O, jest!
Okej, mamy to. Wyprowadzę cię. Trzymaj się blisko.
Zaczekaj. Słyszałem, jak zrobiłeś z nimi porządek, ale połowa Longshore Stacks też to słyszała. Tu zaraz znów będzie gorąco.
A masz inny pomysł? To słucham.
Mam. Zwodzony most. To wyjście awaryjne z drapacza. Widziałem, jak kosiarze go używają. Chwila, moment i nas nie będzie. Nikt się nawet nie zorientuje. I co? Mówiłem, że ci się przydam.
Dobra, opuść most zwodzony albo uciec z drapacza. Dobra, dawaj ten most pierdzielony. Cyk.
Dobra, pora na nas.
No to idziemy, przyjacielu. Dawaj, dawaj, dawaj. No szybciej, mordo.
Jeszcze parę metrów. Idziemy sobie, jak gdyby nigdy nic. Nie rzucamy się w oczy, nie biegniemy. Jak teraz nas nie zdejmą, to jesteśmy w domu.
Chyba mówisz o sobie, nie? Chyba jak ciebie nie zdejmą. Bo mnie to oni nie są w stanie.
Teraz tylko jeszcze wyłączyć ten most, żeby nikt za nami nie polazł.
No. Od razu widać, że inżynier.
Ważne, że prędko tego nie naprawią.
Ja, z pewnością.
Tutaj powinniśmy być bezpieczni. Dzięki. Nie wierzyłem, że wyjdę z tego cało.
Nie ma sprawy. Ja pomogłem tobie, a ty mnie.
Dobra, myślę, że dalej już sobie poradzę. Przekażę przełożonym, że odwaliłeś kawał dobrej roboty.
Przełożonym.
To tak nie działa. Teraz ja odpowiadam za dostarczenie prototypu. Zadzwonię do fiksera i załatwię ci transport.
Nie, ja nie mogę tam wrócić.
Hasan, co ty odpierdalasz? Nie zapytam drugi raz, więc dobrze przemyśl odpowiedź.
Chodzi o to, że Ja nigdy nie zamierzałem wracać do Zeta-Techu. Chciałem ukraść prototyp i zniknąć w Dogtown. Miałem już kupca, czekałem tylko na sygnał, żeby się urwać. Ale potem napadli na nas kosiarze i wszystko się zjebało. Nie mogę wrócić. Oni mnie zabiją.
Okej. Dlaczego zdradziłeś korporację?
Dlaczego chciałeś ukraść ten prototyp?
Dlaczego? Masz pojęcie, ile on jest wart?
Więcej niż twoje życie?
Jakie życie? Nie mam rodziny, ani bliskich. Wszystko poświęciłem dla tej firmy. I po co? Nawet nie wiem. O tym życiu mówisz? A niech się pierdolą. A dzięki pieniądzom za prototyp mógłbym zniknąć. Zacząć od nowa.
A więc chciałeś przekręcić megakorporację. Musiałeś mieć jakiś plan.
Miałem za krótkie ręce, żeby samemu nagrać akcję w Dogtown. Dotarłem do kupca na stadionie, wysłałem mu cynk, a on miał zorganizować resztę.
A ty tak po prostu mu zaufałeś.
Pewnie, że nie. Dlatego wszczepiłem sobie prototyp. Nie mógł mnie sprzątnąć, nie ryzykując uszkodzenia sprzętu. Miałem się ulotnić na granicy podczas kontroli konwoju. Czekał na mnie podstawiony samochód, ale nie dotarliśmy do granicy.
Tak, czyli po prostu coś nie pykło, nie? Jak to sobie wyobrażasz? Oszukałeś mnie.
Nie traćmy czasu.
Jak sobie to wyobrażasz?
Jak to sobie wyobrażasz? Mam zrobić z siebie idiotę? Wrócić do fiksera bez prototypu?
Powiesz, że go nie znalazłeś. Zablokowałem już sygnał, a fikserowi oddasz schematy. One są równie cenne.
Wszystko sobie przemyślałeś, co? Ale trzeba było myśleć wcześniej, zanim wlazłeś między Zeta, Arasakę i kosiarzy.
Wiem! Wiem, że zjebałem. Ale czasu nie cofnę. Jeśli każesz mi wrócić, to jestem trupem.
A jeśli pozwolę ci zabrać prototyp, to niby nie? Przecież oni cię znajdą. Znajdą i dojadą.
To nie wiem. Zabij mnie, tu i teraz. Mówię serio. Wolę, żebyś to był ty, niż te kurwy.
Na pewno jest jakiś sposób. No tak, dzwonię do fiksera. Nie rób głupot. Nigdy się nie spotkaliśmy. Dobra, dzwonimy do fiksera.
Załatwię to po mojemu. Dzwonię do fiksera. A ty nie rób głupot.
Okej. Dobra.
Proszę, kurwa, nie odsyłaj mnie tam.
Hands? Sprawy się trochę skomplikowały. Odbiłem zakładnika Zeta Techu, który przeżył zasadzkę kosiarzy.
Mhm. A jaki to ma związek z twoim zleceniem?
Taki, że facet wszczepił sobie prototyp. Będę potrzebował dla niego podwózki.
To zmienia postać rzeczy. Prześlij koordynaty. Ktoś ode mnie zaraz u ciebie będzie i zabierze go do Zeta Techu.
Okej, dobra, przesyłam koordynaty. Odzyskaj wszczep, ale wypuść zakładnika. Odzyskaj wszczep, ale wypuść zakładnika.
Nie odsyłaj zakładnika do Zeta Techu. Znajdź mu dobrego Reapera w Dogtown, wyjmij prototyp i wypuść.
Mhm. I rozumiem, że za tę przyjemność ja mam niby jeszcze zapłacić.
Zapłacić? Chyba żartujesz. Na pewno masz do odebrania jakąś przysługę.
Mam i chętnie wyświadczę jedną tobie na poczet naszej przyszłej współpracy. Ale ciekawi mnie, dlaczego. Ten facet jest tego wart?
Powiedzmy, że zbyt dobrze wiem, co go tam czeka. A nie po to go wyciągałem.
Dobra, załatwione.
Dzięki, że się za mną wstawiłeś.
Okej, zaczekaj.
Ty jesteś V? Przysyła mnie Hands. Masz schematy?
Aha, trzymaj.
Możesz iść. Zajmę się resztą.
Okej.
Sukin syn przeżył zasadzkę, uciekł kosiarzom i przekręcił korporację. Ale każda dobra passa kiedyś się kończy.
Pewnie tak. No dobra.
Nieźle z tego wybrnąłeś, V. Moi ludzie zajmą się resztą, tak jak się umawialiśmy. Wynagrodzenie dotrze za chwilę.
Zaczekaj sekundę. Pamiętasz o naszej umowie?
Black Sapphire. Tak, mam coś dla ciebie. Spotkajmy się w Heavy Hearts.
Będę tam.
Okej, czyli teoretycznie ręka rękę myje. Możemy zrealizować tą misję, ponieważ zrobiliśmy wystarczającą ilość misji dla Handsa. I tutaj nam pyknął level jeszcze. Proszę, mamy 20 poziom i możemy sobie pyknąć tą umiejętność, która pozwala nam przekroczyć limit. Limit, jak to się nazywało? Limit kosztów wszczepu, właśnie. Więc fajnie, będziemy mogli sobie coś tam lepszego powszczepiać i więcej, rzecz jasna.
i ulepszyć wyżej. Z tego co wiem, to jeszcze możemy sobie tutaj wykonać jeszcze jedną misję dla Handsa. Czy nie? Mr. Hands? Mr. Hands, tak, Mr. Hands. Dostań się na nieczynną stację metra. Okej, tutaj mamy cyberpsychozę i tutaj mamy jakieś inne. Ścieżka królów. Dobrze byłoby to zrobić, tylko że ja nie wiem, gdzie jest ten ostatni czwarty tarot. Komu bije dzwon, to jest niestety ostatnia misja, jeśli chodzi o wątek główny. Dobra. Przewinę sobie czas, bo z tego co wiem, to powinniśmy coś dostać za tą misję. No niestety Hans się do nas nie odzywa, więc niestety, ale tym pięknym, miłym akcentem muszę się już z wami żegnać, więc siemandero, trzymajcie się, do następnego, pa pa. Żółwiczek dla was, mordeczki.